Mini afera z konkursem na dyra szkoły w Koniuszowej przede wszystkim. Wyjaśnienie. Z tajemniczych powodów burza nad Międzywodziem nie mogłem się wieczorem do drugiej nad ranem połączyć z onet kropka p l. Stąd luka, a tu pan Jarosław Gliński, o którym pisałem dwa dni temu, uznał, że jestem widać przekupiony przez jego wrogów. Otóż, zapewniam, nawet nie wiem, gdzie leży Koniuszowa i obydwaj protagoniści służyli mi wyłącznie jako pretekst, jako ilustracja tezy ogólnej, jaką jest to, że jesteśmy skazani na życie w absurdzie. Jest rzeczą zdumiewającą, że ci sami ludzie, którzy pamiętają, jak okropne było żarcie z Apelu, gdy o jego jakość troszczyły się dwa ministerstwa i cała partia, i widzą, jaki ogromny wybór taniego jedzenia do wyboru, do koloru jest dzisiaj, sprzeciwiają się prywatyzacji szkolnictwa i lecznictwa. Są widać przekonani, że ludzie, którzy umieją wybrać dobrą i tanią knajpę, bezmyślnie wybiorą złą szkołę czy lekarza. Przy okazji, gdy pisałem o absurdzie, jakim jest reżimowa szkoła, w której dyrektora wybierają nie rodzice, lecz jakaś komisja, tu się pomyliłem, powoływana przez wójta, a nie przez starostę. Chodziło mi tylko o to, że w normalnym kraju ludzie mieliby zapewne do wyboru dwie prywatne szkoły i nie byłoby tej awantury. Nie znam ani pana Jarosława Glińskiego, ani pana Kazimierza Garguli. I rozstrzygnięcie tego sporu jest mi tak samo obojętne, jak obojętny byłby mi spór, czy w sklepach sprzedawać parami dwa prawe buty czy dwa lewe. Czy państwo zauważyli, że i P R L, i trzy R P i nawet Unia Europejska nie wydały do tej pory przepisu nakazującego sprzedawać buty parami, lewy z prawym, a może się mylę?